Witam Was wszystkich na moim kanale. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda moje pole pszenicy ozimej po 2 tygodniach od zastosowania pierwszej dawki azotu, jakim był Saletrosan 26 w dawce 150 kg. Usiałem tu około niecałe 100 kg, więc jak widać, efekty są. Pszenica się zakrzewiła. Myślę, że pod koniec przyszłego tygodnia powinienem wjechać z pierwszą dawką nawozu dolistnego. W tym przypadku będzie to mocznik, roztwór 15%. Dzisiaj mamy wprawdzie pierwszy dzień kalendarzowej wiosny, ale na polach tego nie widać. Brak słoneczka i zimno. Temperatura w tej chwili około 5 stopni, więc myślę, że przewidywana pogoda w przyszłym tygodniu nie zahamuje dalszego wzrostu roślin. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych moich filmach.